Pogadajmy chwilę o MSP. Rok temu była kampania, puściliście kampanię telewizyjną, którą kierowaliście właśnie do małych przedsiębiorców, tak? Do fryzjerów, do ludzi, którzy wychodzą z lasu i do tego przysłowiowego miasta, gdzie jest jakaś część wyszła.
Część wyszła.
Właśnie, pytanie jest takie, i rozumiem, że zrobiliście to po części edukacyjnie, tak? No bo wiadomo, że ten rynek musi być pobudzony.
Zrobiliśmy to całkiem edukacyjnie.
Okej, dało Wam to kopa? Przełożyło się na sprzedaż? Czy zrobiliście dobrze też konkurencji?
Oczywiście zrobiliśmy wszystkim dobrze, tak? Ale to jak spojrzymy na tą kampanię i na to, jaki ona miała charakter, to nie była kampania sprzedażowa, tak? Nie mówiliśmy, że słuchajcie, przyjdźcie dzisiaj, bo mamy promocję i dzisiaj kupisz taniej i lepiej i my jesteśmy numer jeden na świecie.
U nas, tak?
Nie, tutaj, ponieważ ten rynek no jest trochę w lesie, tak? On był, jest i miejmy nadzieję, że już niedługo będzie. Natomiast ta kampania miała na celu budowanie świadomości, jakby potrzebę bycia w internecie, bo problemem rynku jest to, że czasami przedsiębiorcy ci mali widzą internet ciągle w kategorii wizytówki.
Mhm.
Tak? Kiedyś było to Yellow Pages, tak? Później były reklamy prasowe. Teraz patrzą, że jak sobie założę wizytówkę w internecie, to na pewno klienci mnie odnajdą, przyjdą i mój biznes będzie kwitł. To nie jest prawda, tak? Bo oczywiście obecność w internecie to jest fantastyczna sprawa i to jest świetny początek, tak? Ale dlatego my też z różnymi partnerami, typu z Googlem, z Facebookiem, z Nokautem czy innymi, dajemy różnego rodzaju narzędzia i zawsze mówimy, słuchajcie, tu jest potrzebny tak naprawdę cały ekosystem, żebyś żył w internecie, zarabiał i żebyś otrzymywał z tego jakieś określone profity. Samo założenie wizytówki, samo zarejestrowanie domeny nic ci nie da. Dlatego często się nas pytano, kiedy no ponad rok temu my zawarliśmy takie przymierze, taki alians z Facebookiem i zostaliśmy ich pierwszym dystrybutorem kuponów, tak, na reklamę internetową w Facebooku. Czy my nie robimy sobie krzywdy, de facto promując konkurenta, tak? Bo patrząc jakby jeden do jednego, Facebook jest naszym konkurentem, tak? Tam równie dobrze też można mieć swoją stronę i tylko tam być.
Profil, tak, małej firmy. Mhm.
Natomiast my patrzymy na to trochę inaczej, że sam Facebook nie wystarczy, żeby efektywnie być i działać w internecie. Sama strona pewnie też nie wystarczy, tak? To musi być element złożony z iluś klocków i ten przedsiębiorca musi rozmawiać ze swoimi klientami, ale musi też aktualizować swoją stronę, tak? Fajnie, gdyby tam jakieś elementy e-commerce'owe wrzucił, żeby nie patrzył tylko na to, że strona to jest miejsce, gdzie warto umieścić swój numer telefonu komórkowego. To nie działa.
Od wielu, wielu lat macie podobny layout reklam, gdzie występuje pewna dziewczyna, która jest przebierana, aczkolwiek chodzi o to, że ona zawsze jest elementem takim występującym w waszych reklamach.
Trzon naszych klientów, trzon klientów, którzy zakładają u nas usługi, stanowią też mężczyźni. Tak? Poza tym, jeśli spojrzymy na rynek zachodni, to też nie jest jakiś specjalnie nowym.
Godaddy.
GoDaddy od lat promuje
Trochę inaczej jednak.
troszkę inaczej. My do tego jeszcze etapu nie doszliśmy i pewnie nie dojdziemy, bo jesteśmy troszkę bardziej narodem pruderyjnym, chciałem powiedzieć, ale <laughs> możemy też powiedzieć, że jesteśmy konserwatywni.
Konserwatywni.
Zresztą to jako ciekawostkę powiem, że no, czasami my spotykamy się z różnymi reakcjami i ze strony potencjalnych klientów i różnych organizacji, które...
Zarzucają wam, że jesteście seksistowscy?
To jest jedno i to jest w takiej wersji bardzo lekkiej. Kiedyś dostawaliśmy maile, że jesteśmy satanistami.
Ach, bo domeny tak.
Tak, bo mieliśmy jakąś promocję, tak, diabelskie domeny czy coś takiego.
Szatańska tam, coś tam, tak.
No, my oczywiście na takie reakcje patrzymy z przymrużeniem oka, natomiast staramy się od lat, żeby nasza komunikacja była wyraźna, żeby była w pewien sposób niepowtarzalna.